Siemano moi drodzy. Dzisiejszy odcinek wyjątkowo nie wychodzi w niedzielę, tylko wyjdzie albo w poniedziałek, kiedy to nagrywam, albo zobaczycie go we wtorek. Jeszcze nie wiem, nie podjąłem tej decyzji. W dzisiejszym odcinku chcę naświetlić Wam kwestię związaną z wyborem. I chcę zwiększyć Waszą świadomość na temat wyboru, bo Wasze wybory są stricte powiązane z Waszym życiem, a idąc nawet dalej, to co macie w Waszym życiu jest ściśle powiązane z wyborami, jakich dokonujecie. Od jakiegoś czasu spotykam się z jakimiś opiniami, czy słyszę pewne rozmowy, że no ten Przemek to jest taki sportowiec, on tam biega po tych górach, robi różne jakieś dziwne, szalone rzeczy. No i kontekst tych rozmów często jest taki, że jakby to było dla mnie jakieś łatwe, jakby to było dla mnie jakieś oczywiste, naturalne, on to robi, nie ma z tym problemów. No a rzeczywistość jest zupełnie inna. Nie jest to dla mnie ani w jakiś sposób łatwiejsze, przyjemniejsze, albo że nie sprawia mi to żadnego bólu. Jest wręcz przeciwnie. Jestem takim samym człowiekiem jak każdy z nas, jak każdy inny i borykam się z problemami, z jakimi borykają się większość osób na tym świecie, na tej planecie. Też rano wstaję, myję zęby, ubieram się, jak się przetnę, to leci mi krew. Jestem zwykłym człowiekiem, który dokonuje wyborów. Ja nie urodziłem się sportowcem, ja nie jestem sportowcem, tylko ja stworzyłem siebie, swoją postać wokół sportu, wokół czegoś, co mi się podoba, wokół czegoś, co lubię, wokół czegoś, co sprawia mi przyjemność i pasję. I dla mnie bieganie po górach jest tak samo trudne jak dla każdej innej osoby, tylko ja dokonałem wyboru, że akceptuję pewien wysiłek, pewien ból, trud z tym związany po to, żeby na koniec mieć tą satysfakcję, albo w inny sposób, że ta satysfakcja sprawia mi większą korzyść niż ten ból, czy to cierpienie, które wynika z robienia danej czynności. Po prostu dokonuję świadomego wyboru. Cenniejsze dla mnie jest w długim terminie, czyli ta nagroda oddalona w czasie, czyli to dobre samopoczucie, medale z biegu, móc pochwalić się kiedyś jakimiś wyczynami, na starość sobie mieć o czym wspominać, Czy trafić do gazety, jak ukończę 10 ultra, które to wyzwanie wymaga. Jestem w stanie cieszyć się tą nagrodą oddaloną w czasie, niż chwilową satysfakcją z powodu tego, że o kurde, nie chce mi się, jestem zmęczony, to nie będę tego robił, tak? Dokonuję świadomego wyboru, wybieram coś oddalone w czasie, oddaloną gratyfikację, niż chwilową przyjemność, chwilową satysfakcję z powodu tego, że mi się nie chce czegoś zrobić. Więc dokonuję wyborów. Tak samo wy w swoim życiu możecie dokonywać lepszych lub gorszych wyborów, w zależności od tego, co chcecie osiągnąć. Najgorszy trening to jest tylko taki trening, który się nie odbył, czyli w sensie, który wy nie wykonaliście. Każdy inny przybliża was do wymarzonego, wypragnionego celu. I tak jest z każdą inną rzeczą, którą się podejmujecie, tak? To, że ktoś prowadzi własną działalność, ma własną firmę, dobrze zarabia, czy dobrze biznes prosperuje, to nie jest dlatego, że nie wiem, ktoś się z tym urodził, że to mu skapnęło. No może są takie przypadki, są takie osoby, które urodziły się w jakiejś bogatej firmie, tak? No ale to są jakaś cząstka osób, które prowadzi swój własny interes, która otworzyła firmę podczas pierwszego pokolenia, czy oni są pierwszym pokoleniem, które otworzyło własny interes. No i czy oni się urodzili przedsiębiorcami, czy oni urodzili się biznesmenami? Nie, po prostu dokonali wyboru w swoim życiu, że chcą tą ścieżką podążać. Każdy z nas może dokonać tego wyboru, każdy z nas może otworzyć biznes, jeśli będzie tego chciał. Nie ma co narzekać, mówić, że ktoś, nie wiem, dobrze prosperuje, bo ma taką firmę, dobrze mu idzie. No, on też poświęca swój czas, swoją energię, też w pewien sposób to kogoś kosztuje i dokonuje wyboru, tak? Woli to, zamiast pójść do pracy na etat, pracować dla kogoś w określonym czasie, robić jakieś rzeczy, które może nie chce, nie lubi, więc poświęca to w zamian za to, żeby prowadzić swoją firmę. Każdy z nas dokonuje tego właśnie wyboru, gdzie pracuje, jak pracuje. Nie ma co obarczać wszechświata za jakieś rzeczy, które się w naszym życiu dzieją. My dokonujemy wyborów tego, jak chcemy, żeby nasze życie wyglądało i warto zacząć dokonywać świadomych wyborów. Zastanowić się, co chcemy osiągnąć, jak chcemy osiągnąć. Jeśli nie podoba nam się w jakiejś pracy, no to zamiast w niej tkwić, narzekać, no to ja się dziwię i zadaję pytanie, to dlaczego nic nie zmienisz? O, nagle jest coś tam, tak? No sorry, to jest twój wybór, twoja decyzja.
Jeśli to akceptujesz, to weź to na klatę, a jeśli tego nie akceptujesz, to weź coś zmień. Bo narzekaniu bardzo dużo ludzi jest w swojej gadce mądrych, jest bardzo ambitnych, ale w swoim działaniu są kompletnie nieambitni. Jest różnica między ambitnym gadaniem a ambitnym działaniem. Większość osób na tym świecie, na tej planecie, która nas otacza, jest ambitnych w swoim gadaniu, a nie w swoim robieniu, w swoim działaniu. No ale to jest kwestia, tak jak mówię, dokonywania wyborów i proponuję dokonywać świadomych wyborów, będzie nam w życiu łatwiej. To, jak ja wyglądam, jak ja się czuję, to co mam, jest wszystko wynikiem wyborów, których ja dokonuję i z biegiem czasu. Też kiedyś nie myślałem w ten sposób, w ogóle nie miałem takiej świadomości. Dopiero od jakiego, tak, to już nie, to minął rok, odkąd zacząłem słuchać Zen Jaskiniowca, odkąd mój znajomy, mój przyjaciel mi to przedstawił, pokazał, że jest taka osoba, która prowadzi takie podcasty, taki blog, kiedy zacząłem to zgłębiać, analizować, wprowadzać zmiany w swoje życie, no to pozytywne rzeczy zaczęły się dziać, zacząłem dokonywać bardziej świadomych, przemyślanych wyborów i nagle życie jest lepsze, przyjemniejsze, mam więcej poczucia sprawczości, kontroli, satysfakcji. Moje życie zmierza w kierunku, w którym ja nadaję ten tor, tak? A nie życie mi się przytrafia. Życie dzieje się tak, jak ja tego chcę i w kierunku, w którym ja chcę. Więc polecam Wam zastanowić się nad tą kwestią. Uważam, że wiele rzeczy w naszym życiu rozchodzi się o naszą świadomość, o wybory, jakich dokonujemy. Aspektów jest oczywiście więcej, nie przedstawię tego w tym jednym materiale, będzie tego <laughs> więcej. Więc takie przemyślenia ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co Wy uważacie na temat dokonywania świadomych wyborów w swoim życiu. Jakie wybory Wy dokonujecie, które przybliżają Was do swojego wymarzonego celu. No i zastanówcie się nad wyborami, które Was oddalają od tego celu. To tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!